Siemano, z tej strony ja, Chomiczna, ze mną jest to reszta M C.
Siema.
W dzisiejszym odcinku będziemy zabijać Withera. Jeżeli film wam się spodoba, dajcie lajka, suba, wpadajcie na mojego TikToka, będzie podany w opisie i nazwa Instagrama też. To tyle. Dzisiaj krótszy odcinek, bo tylko będziemy zabijać Withera. Chodź, stolik.
I, i ja bym, ja bym zrobił, że, że zabijamy Withera i potem może do Netheru pójdziemy.
Zbro... No. E, weź, czekaj, zbrojkę ubierz, daj, ja to odpalę, daj.
Uwaga.
Daj.
Mogę?
No daj, ale ty zbrojki nie masz ubranej.
A.
Tylko nie wiem, czy to nie jest zły pomysł, bo możemy umrzeć w każdej chwili. Dobra, odpalaj.
Co bym zrobił?
Super, nie wyjdziemy do leczenia, no. No odpalaj.
Trzy.
No odpalaj.
A masz koksy? Dobra, dobra, dobra.
Nie mam koksu.
Trzy, cztery.
Wiesz, że nas to zabije ten wybuch? Oj, nie przemyśleliśmy tego.
Może byśmy potem to zrobili.
Stolik, umrzemy.
Nie pokonał.
I gówno widzę, tu jest. Wal go, wal go. Znaczy... Eee... Stolik! Stolik!
Jestem niezielone.
Szybko, szybko, bo on nam bazę rozwali. Ej, tego nie przemyśleliśmy. <laughs> Wychodź! Wychodź! Od domku, od domku go odciągaj, od domku, od domku, od domku.
Nie, nie.
On za mną, dobra. I pół. On się mną zajmuje. Wal go jakoś.
Nie, nie ma.
Ej, ja łuku nie mam, a ja bym musiał iść po łuk. Ej, ja bym poszedł po łuk, ale on się mną zajął. Ja bym poszedł po łuk, ale on się mną zajął i on do mnie. Ej, obijaj go. Czekaj, muszę go sprowadzić do ziemi. Niech mnie goni, niech mnie goni. No bij go, bij go. Ja, między drzewa trzeba.
Kurna, ja nic nie mam.
Ale go bij mieczem. Że jakby podlaty... O, coś takie... Musimy go...
Czy ja tylko zrobił?
Ała, kurdy. Na drzewo spróbuj wejść.
No, naprawdę.
Bo on się... Ej, możesz szybko go bić, bo on się restartuje. Nawalaj go, nawalaj go, nawalaj go.
Nie robię wolę.
Musielibyśmy zrobić większą bro... Oj, widzowie, mały fail.
Eee, może było tego nie robić.
Wither nas prawdopodobnie pokona. Spróbuję tam do niego podejść.
Kurwa, tyle można tyle i robić.
Łuk by się przydał. Do góry. Trzeba z nim gdzieś podejść.
Aha, No to kurde, nie uciekaj, bo ja się zgubię.
Stolik, no bij go, on do mnie podlat... On mu się H P regeneruje. Ta walka nie ma sensu.
No to po co się zastanawiam?
Chłopie. On ciągle do góry wylatuje, no jak cipka. Do kopalni. Stolik, chodź do kopalni go.
Nie ruszaj się, bo ja chcę go załatwić.
O, o. Niech on tu zlatuje.
Chodź tu.
Wlatuje?
No, nie no.
Na razie on tu... Wlatuje tu w ogóle. Stolik, skacz na niego! Ej, skacz na niego, rozlewam ci wodę.
No wziął. Dobrze.
Jesteśmy w dupie. Bo on tu nie zlatuje. No. No spakuję. No czekaj. O! Stolik, wychodź. Dawaj go, dawaj go, dawaj go! Dawaj go, dawaj go, on tu zlatuje. Dobra, dobra. Zabuduj dach. Dach zabuduj. Wal go na dziury. Aj, najgorsza walka ever. To jest najgorsza walka z bossem, zauważyłeś?
No.
Aj. Czy ty musisz za mną lecieć?
O, dobra.
Czy ty musisz? Goni go.
Ale on mnie kurde zepchnął.
Ej, stolik. Czemu? Ja bym po łuk zaleciał, tylko wiesz, że się obawiam, że on nam bazę rozwali. No wal go, wal go na dziurę, wal go. On nie może odpuścić, nie możemy mu odpuścić. H P mu... Ej, bij go jakoś, nie wiem jak, bij go, bo mu się H P regeneruje. Góra, góra, góra próbuję, góra próbuję. Próbuję go tutaj tak do siebie sprowadzać. Aj. Ja mam perełki przecież, stolik, perły.
Dobra, cztery, nara.
Perły. Umrę. Umrę. Dobra, ja uciekam do chaty.
Kurwa, ja umiem.
Ja idę po łuk. Mam nadzieję, że mnie nie będzie gonił. Kurde, leci za mną.
Właśnie się
Pomóż.
To jest to, ja pójdę po.
Ej, a, no to idź po łuk, dobrze, dobra. Ja go tu zajmę. On, on będzie, on będzie we mnie nawalał ciągle.
Ja nie lecę.
Idź po łuk, a jak nie masz łuku, to skraftuj. I strzały weź. Szybko.
Nie, nie.
Ej, ale dla widzów to będzie nudne. Bo nawet się nie staramy, kurde. Ale dobra, chociaż odcinek leci.
Próbuję go tu obić.
Dobra, drzwi.
Najgorsze jest to, że on się leczy trochę.
No to się teraz nie leczę.
Masz ten łuk?
To jest kilka łuku.
Masz łuk?
O, dobra. Ja nie mam łuku.
To skraftuj z nici.
Co mam zrobić?
Skraftować.
Jak? Czekaj.
Dobra, stolik, ja lecę. Musimy rozwalić, musi nam chatę rozwalić.
Nie.
Czekaj, albo zrobimy to tak. Pyk. Pyk.
Ja plecaku nie? Bo paczeki mamy.
Stolik, szybko, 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 szybko. Ja idę po łuk. Pilnuj. Nie wychylaj się.
Ale tam nie ma.
No.
Ciastko.
Na razie nie.
Bo to cię... Aaron, spakuj się.
No. Tylko do końca.
Zdejmij ta bluzka.
No. Cii. Mam łuk, idziemy, chodź. Mam łuk, idziemy. No to kończę.
Gdzie,
Strzela już tu. A, mam łuk i co teraz? O kurde. No tylko, bo trafię się z tego łuku, ale...
Czekaj.
Ale teraz łuk pomaga mi. Ej, stolik, patrz jak mu łuk zabiera.
Ja nie wiem, bo ja nie mam łuku.
Ale chodź tu, co?
Na akacji? Akacji?
Stolik, czemu ty mi nie pomożesz?
No gdzie jesteś?
Ja tu... Chłopie, wiesz gdzie to jest, ja tu nawalam. A tyś...
Na
Ile na ciebie można czekać, zaraz umrę.
Ale gdzie na akacji?
No tam za ba, tam za obsydianem do góry idź.
Zawsze ja tam nie widzę.
No chodź tu, jestem za domem, za farmą.
Dobra, słyszę, no.
Zle zleciał, bij go mieczem. Zleciał. Ale się leczy.
Nie, bo mi się
Ja mam loła, ja umrę zaraz przez siebie, bo ty mi nie pomagasz.
Ja muszę do
Ja umrę. No uderzaj go. Ja muszę się leczyć. Umrę. Mam pół serduszka. Dzięki, stolik, za pomoc. Widzicie,
Kurda, pomagam.
widzicie widzowie, taka, taka zgra z nim. Pierwszy raz umarłem w tej serii. A chciałem nie umierać. Jestem. Gdzieś ty się. Ej, ale halo, gdzie ty jesteś?
O siema, daj gwiazdę, ja, ja chcę gwiazdę.
Dobra.
Daj mi gwiazdę betlejemską.
Betlejemską.
Dobra, mamy to, wracamy. Kurde, zginąłem, ale okej. Ten odcinek będzie trwał z dwanaście około minut, podejrzewam, albo dwadzieścia. Chodź. Stolik! Ale ja mam zbrojkę zniszczoną, ja sobie muszę zbrojkę naprawić, kurde.
No.
Ja muszę diamenty nam zmarnować.
Nie ma!
Co?
Tego nie ma!
Ale mi się zniszczy, chodź. Tobie też dam diamenty do kowadła, trzeba naprawić.
Czekaj. Telefonu nie ma. A miałeś.
Je. Kurde, ja już takich enchantów nie.
Ja też muszę uleczyć.
No, niestety ja też diamenty mocno zmarnuję, niestety. Ale cóż, życie.
Ojej.
Ale wiesz, takie życie, raz trze- trzeba marnować rzeczy. Oj, szkoda mi tych diamentów, oj, szkoda. Ej, nie no, nie jest tak źle, dobra, nie, nie straciłem tyle diaksów. Chcesz coś naprawić? Czekaj.
To jest tutaj.
Gdzie są diamenty? Ty je masz?
Wyrzuciłeś, ja mam.
A daj tylko ten hełm zrobię. Hełm se tylko zrobię. Bo nie wiem, czy będzie stać na hełm.
Nie. Kurwa, poziomu nie mam.
To daj, ja ci zrobię. Ja mam prawdopodobnie. Daj. To, co chcesz naprawić.
No, A idę na chwilę do skrzyni.
Chodź, masz. Ej, to ja nawet hełmu nie zenchantuję. Masz coś na expa?
E, Expanial.
Chodź tutaj.
Mam tylko jeden level.
Czy coś mamy, żeby expa zdobyć? Wiem, przepalić. Przepalić kamień.
Jeszcze gadki mi, mi,
E, kamień przepalić. Bruk przepalę, żeby mi exp z tego wyleciał.
e, daj gacie.
Ale ja, przecież ja ci je wywaliłem tam na górze.
Moje. A. Dobra.
Kurde, stracone.
Ojej.
No, ochrona za czwarty poziom. Okej, to sobie ochronę zrobię. A jak się beacon robiło, przypomnijcie mi.
Ja muszę sprawdzić, wiesz co, jak się beacon robi. O tak. Ej, weź przepal piasek, przepal piasek i daj trzy. Ej, przepal piasek. Pięć piasku. Pięć piasku trzeba przepalić. Przepal.
Mm.
Pięć piasku by trzebało. Nie mamy piasku chyba.
Nie mamy.
No to błagam, zaleć.
Tylko ciekawe gdzie.
No tam przy wodzie będzie pewnie.
O, mam!
To pięć wykop. Dobra, to będzie, wiem jaki tytuł. Tytuł e, pięć, no. Tytuł będzie zabicie Withera i zrobienie beaconu.
Dobra.
Ej, mi, ja se expa nie mogę wbić.
Publiczna, będziemy dalej.
Kurde. Dobra, muszę krowy pozabijać.
Tylko dwie zobaczone.
Ups, jedna została krowa. A tutaj jedna chodzi gdzieś.
O, tutaj. Dobra, to weźmiemy. Chodź.
Dobra, daj mi ten, ten piasek. To przepalaj piasek.
Przepalę się.
Jeden exp. Pierwszy poziom, kury.
Tak.
Czekaj, skąd można łatwo expa wytrzasnąć? Czekaj. <gasps> Trady! No przecież!
Aaron, pakuj się.
No ok. Dokończę. No super, znowu przepraszam widzowie za mamę jak zwykle. Wstyd. Ej, powiedz mi, za co tam można handlować. To sobie pohandluję. Mam pięć szmaragdów.
Um, na przykład
Kurna, ale tego nienawidzę. Odsuń się. Odsuń się.
za trzy złota jeden smaragd.
Ja sobie to kupię. Trzeci poziom. Brakuje mi jednego poziomu. Super, to sobie już wbiję z piecyków. Ile kosztuje szmaragd za złoto?
Trzy złota, jeden smaragd.
My, my złota aż tak nie potrzebujemy. Ja złoto zmarnuję.
Jak to, a beacon?
Ale no... Ej, masz tu emeraldy.
Mam.
I złoto. A ja muszę z tej.
Masz.
Muszę... Z tego, muszę z piecyków to zrobić. No i pewnie teraz w szkole się będą znowu koledzy śmiać, że ci matka wchodzi na nagraniu i wiesz, no i będzie haha mama, hehe. Hej, skąd mogę expa szybko wytrzasnąć?
Exp, exp. Skąd, skąd by tu exp? Wiem! Stolik! Sto kopanie kwarcu!
No.
Idę.
No nie wiem, bo podanie smaku.
Mam nadzieję, że kwarc został, że całego stąd nie, nie wykopałem.
Ja sobie coś pokupuję.
Ty, no nie ma. Ty, no kwarc.
Ciężkie dwa jest.
Stolik, nie ma kwarcu. Dobra, jest kwarc. Nie, czekaj.
Ty! Uuu, chłopca jest za, za szesnaście granitu jeden szmaragd.
Wiem, dobra, wracam.
To ja kupię.
No to kupuj. Bo kamieniu nie potrzebujemy.
E, bo problem, bo nie mamy szmaragdu. E, może szmaragdu, może.
No to idź pokop do starej kopalni w starej bazie.
E, tego. Granitu. Gdzie?
Czekaj. Trzy krówki, okej.
Sorry.
No, sorry, mnie przepraszasz.
To tata moim hamburgerem.
Dobra, widzowie. Robimy beacona.
Bacon.
Myk.
No, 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 no.
Dobra, stolik, chodź.
Czekaj, kurwa, chłopie.
Ale szybko, bo beacona postawiam. Koniec odcinka będzie.
Ja to postawię, że trzeba jeszcze do pancy.
Ale żeby już było trochę. Weź przynieś. Wiem co... Yy, czekaj. Przynieś w ogóle tego jeden szmar, jeden diament.
No?
Yy, nie, no zwykły, no mózgu. Trochę w dzisiejszym odcinku nie ogarniamy, ale no to trudno. Widzowie, proszę nie śmiejcie się.
Nie.
Daj.
No.
Widzowie, proszę nie śmiejcie się z mojej matki, ze mnie, że matka mi wchodzi. Chodź, stolik. Będziesz przy odpaleniu beacona.
Nie, to jest na koniec.
Chodź. Dobra, dostałeś.
Kupiłem.
Szybkość czy pośpiech?
No,
Szybkość czy bie... Dobra. Szybkość. Chodź. Widzowie, to byłoby na tyle.
robię nadzieję.
Jeżeli film wam się spodobał, dajcie lajka, suba. Wpadajcie na TikToka, Instagrama, będą podane w opisie. Przepraszam za mamę, co była w tle niestety.
I, i oglądajcie y, kolejne poprzednie filmy.
A, wpadajcie na poprzednie filmy, dokładnie. To tyle by było, dziękuję. Nała!